A jeśli mi serce przestanie kiedyś bić? Spytała Momo. Wtedy, odpowiedział mistrz Hora, i czas ustanie dla ciebie, moje dziecko. Można by też powiedzieć, że ty sama będziesz szła z powrotem przez czas, przez wszystkie swoje dni i noce, miesiące i lata. Będziesz wędrowała z powrotem, aż dojdziesz do wielkiej, okrągłej, srebrnej bramy, przez którą kiedyś weszłaś, i tamtędy wyjdziesz. A co jest po drugiej stronie? Znajdziesz się tam, skąd płynie cicha muzyka, którą już czasem słyszałaś. Ale wtedy będzie tam twoje miejsce, będziesz sama jednym z jej dźwięków. Spojrzał badawczo na dziewczynkę. Ale tego pewno jeszcze nie możesz zrozumieć. Owszem, powiedziała Momo cicho, wydaje mi się, że rozumiem. Przypomniała sobie, jak idąc uliczką nigdy przeżywała wszystko wstecz i spytała, czy ty jesteś śmiercią? Mistrz Hora uśmiechnął się i chwilę milczał, zanim odpowiedział. Gdyby ludzie wiedzieli, co to jest śmierć, nie baliby się jej. I gdyby jej się nie bali, nikt nie mógłby już kraść im czas, czasu życia. W takim razie trzeba im to powiedzieć, zaproponowała Momo. Tak myślisz? Spytał mistrz Hora. Mówię im to z każdą przydzielaną im godziną, ale obawiam się, że oni nie chcą mnie słuchać. Wolą wierzyć tym, którzy im przyprawiają o strach, którzy ich przyprawiają o strach. To także zagadka. Ja się nie boję, powiedziała Momo. Mistrz Hora powoli skinął głową, długo przypatrywał się dziewczynce, potem spytał: chcesz zobaczyć, skąd przychodzi czas? Tak, szepnęła. Zaprowadzę cię tam, powiedział mistrz Hora, ale w tym miejscu trzeba milczeć. Nie wolno o nic pytać i nic mówić. Obiecujesz mi to? Momo kiwnęła główką. Wtedy mistrz Hora pochylił się ku niej, podniósł ją i mocno objął ramionami. Nagle wydał się jej bardzo wysoki i nie, niewypowiedzianie stary, ale nie taki jak stary człowiek, lecz jak pradawne drzewo albo skała. Potem zasłonił jej ręką oczy, a ona odczuła to, jakby spadł jej na twarz lekki, chłodny śnieg. Momo miała wrażenie, że mistrz Hora idzie z nią długim, ciemnym korytarzem, ale czuła się bezpieczna i nie bała się. Z początku myślała, że słyszy bicie własnego serca, ale później coraz bardziej zaczęło jej się wydawać, że to echo kroków mistrza Hory. Długo trwała ta droga, ale w końcu mistrz Hora postawił Momo na ziemi. Jego twarz była tuż obok jej twarzy, spojrzał na nią szeroko otwartymi oczami i położył palec na ustach. Potem wyprostował się i zrobił krok w tył. Dziewczynkę otaczała złocista poświata.
Powoli zaczęła dostrzegać, że stoi pod potężną, okrągłą kopułą, która wydała jej się tak wielka jak firmament niebieski i cała ta olbrzymia kopuła była z najczystszego złota. U góry w samym środku znajdował się okrągły otwór, przez który prostopadle padał słup światła na również okrągły staw o wodzie czarnej i głębokiej i nieruchomej jak ciemne lustro. Tuż nad wodą migotało coś w słupie światła jak jasna gwiazda. Poruszała się ona majestatycznie i powoli, a Momo dojrzała, że jest to monstrualnej wielkości wahadło, poruszające się tam i z powrotem nad czarnym lustrem wody. Wahadło to nie było nigdzie zawieszone, unosiło się jak gdyby pozbawione ciężaru. Kiedy gwiezdne wahadło zbliżało się wolno ku brzegowi stawu, wynurzał się z ciemnej wody duży pąk kwiatu. Im bardziej zbliżało się wahadło, tym szarzej, szerzej otwierał się pąk, aż wreszcie w pełnym rozkwicie leżał na lustrze wody. Tak wspaniałego kwiatu Momo nigdy jeszcze nie widziała. Zdawał się składać tylko z świetlistych barw. Momo nawet nie wyobrażała sobie, że takie barwy w ogóle istnieją. Gwiezdne wahadło zatrzymało się na chwilę nad kwiatem, a Momo tak zatonęła w, tak zatonęła w podziwianiu tego widoku, że zapomniała o wszystkim, co ją otaczało. Sama woń kwiatu wydała jej się czymś, do czego zawsze tęskniła, nie wiedząc, co to jest. Po chwili jednak wahadło powoli, powoli zaczęło wracać i kiedy oddalało się stopniowo, Momo zauważyła ze zdumieniem, że wspaniały kwiat zaczyna więdnąć. Jeden płatek po drugim opadał i pogrążał się w ciemnej głębi. Momo odczuwała to tak boleśnie, jak gdyby odchodziło od niej coś, co już nigdy nie powróci. Kiedy wahadło znalazło się nad środkiem czarnego stawu, wspaniały kwiat całkowicie się rozpadł. Równocześnie jednak po przeciwległej stronie stawu wynurzył się nowy pąk. I kiedy wahadło zbliżało się powoli, Momo zobaczyła, że z pąka zaczyna rozwijać się jeszcze o wiele wspanialszy kwiat niż tamten. Momo obeszła staw, aby go z bliska obejrzeć. Kwiat ten był zupełnie inny niż poprzedni. Jego barw Momo nigdy jeszcze nie widziała, ale zdawało jej się, że były one jeszcze o wiele bogatsze i drogocenniejsze. Nowy kwiat pachniał też inaczej, o wiele wspanialej i im dłu- dłużej Momo przyglądała mu się, tym więcej cudownych szczegółów w nim odkrywała. Ale oto gwiezdne wahadło już powracało. Wspaniałość kwiatu mijała. Płatek po płatku odrywał się i pogrążał w bezdennej głębi czarnego stawu. Powoli, powoli wędrowało wahadło ku przeciwległemu brzegowi, ale nie nad to samo miejsce, co poprzednio, lecz o kawałek dalej. I tam, o krok od tamtego miejsca, znów zaczął wyrastać i powoli rozwijać się nowy pąk.
Momo wydało się, że ten najpiękniejszy ze wszystkich był kwiatem kwiatów, po prostu cudem. Dziewczynka miała ochotę rozpłakać się na głos, widząc, jak i to doskonałe piękno zaczyna więdnąć i pogrążać się w ciemnej głębinie. Przypomniała sobie jednak o obietnicy danej mistrzowi Horze i zachowa- zachowywała się cicho. Na przeciwległym brzegu wahadło powędrowało także o krok dalej i nowy kwiat wynurzył się z ciemnej wody. Momo stopniowo zaczęła pojmować, że każdy nowy kwiat jest zupełnie inny niż poprzedni i że z każdym razem ten, który właśnie się rozwijał, wydawał się najpiękniejszy. Chodząc wciąż dokoła stawu, przyglądała się, jak rozkwitał i wiądł jeden kwiat po drugim. Zdawało jej się, że nigdy nie znudziłoby się jej to piękne widowisko. Jednakże stopniowo zaczęła zdawać sobie sprawę, że działo się tu jeszcze coś innego, czego dotychczas nie zauważyła. Słup światła padającego ze środka kopuły nie tylko był widoczny. Momo zaczęła go teraz i słyszeć. Z początku był to tylko szelest, jak kiedy gdzieś daleko wiatr porusza wierzchołkami drzew. Stopniowo jednak odgłos ten stawał się silniejszy, aż zaczął przypominać szum wodospadu albo huk fal morskich, rozbijających się o skalisty brzeg. Momo coraz wyraźniej rozróżniała, że odgłosy te składają się z niezliczonych dźwięków, które nieustannie nabierają innego porządku, zmieniają się i tworzą coraz to inną harmonię. Była to muzyka, a zarazem i coś zupełnie innego. I nagle Momo poznała, była to ta sama muzyka, która czasem dochodziła do niej z oddali, kiedy dziewczynka nasłuchiwała ciszy pod rozgwieżdżonym niebem. A teraz dźwięki te stawały się coraz czystsze i bardziej promienne. Momo domyślała się, że to dźwięczące światło wydobywa z głębin ciemnej wody każdy z tych kwiatów, nadając im jedyny, niepowtarzalny kształt. Im dłużej słuchała, tym wyraźniej rozróżniała pojedyncze dźwięki. Nie były to ludzkie głosy, lecz brzmiały jak śpiew złota, srebra i wszystkich innych metali, a później wynurzały się jakby spoza nich głosy zupełnie innego rodzaju, przybywające z niewypowiedzianej dali, nieopisanie potężne. Stawały się coraz wyraźniejsze, także, sam, także Momo zaczynała słyszeć także słowa. Słowa w nieznanym jej języku, które mimo to rozumiała. Słońce i księżyc, planety i wszystkie gwiazdy wyjawiały swe własne, prawdziwe nazwy. I nazwy te zawierały postanowienia, co te ciała niebieskie będą robiły i jak współdziałały, aby każdy z kwiatów jednej godziny rodził się i ginął. I nagle Momo zrozumiała, że wszystkie te słowa były kierowane do niej. Cały świat, aż do najdalszych gwiazd zwracał się do niej jak jedna niewyobrażalna twarz, która patrzyła na nią i do niej mówiła. Ogarnęło ją Coś jeszcze potężniejszego niż strach. W tejże chwili ujrzała, że mistrz Hora w milczeniu przyzywa ją ruchem dłoni. Rzuciła się ku niemu, on wziął ją na ręce, a dziewczynka ukryła twarz na jego piersi. I znowu jego dłoń, jak lekko padający śnieg, zasłoniła jej oczy, zrobiło się ciemno i cicho i Momo poczuła się bezpieczna. Mistrz Hora szedł z nią z powrotem długim korytarzem. Kiedy znaleźli się w małym pokoiku wśród zegarów, ułożył ją na delikatnej kanapce. Mistrzu Hora, szepnęła Momo, nie wiedziałam, że czas wszystkich ludzi jest taki... Chwilę szukała właściwego słowa i nie mogła go znaleźć. Taki wielki, dokończyła wreszcie. To, co widziałaś i słyszałaś, Momo, odpowiedział mistrz Hora, nie było czasem wszystkich ludzi. Był to tylko twój własny czas. W każdym człowieku jest miejsce, w którym ty właśnie byłaś. Ale znaleźć się w nim może jedynie ten, kto pozwoli mi się tam zanieść. Zwykłymi oczami nie można go zobaczyć. Ale gdzie ja byłam? We własnym sercu, powiedział mistrz Hora, delikatnie gładząc jej rozwichrzone włosy. Mistrzu Hora, szepnęła znów Momo, czy mogę przyprowadzić do ciebie moich przyjaciół? Nie, odparł, teraz to jeszcze niemożliwe. A jak długo mogę zostać u ciebie? Aż zacznie cię ciągnąć z powrotem do twoich przyjaciół, moje dziecko. Ale będzie mi wolno opowiedzieć im, co mówiły gwiazdy? Owszem, ale nie będziesz tego mogła zrobić. Dlaczego? Bo przedtem musiałyby wzrosnąć w tobie potrzebne do tego słowa. Ale ja chciałabym im wszystko o tym, im wszystkim o tym opowiedzieć. Chciałabym zaśpiewać im to, co śpiewały te głosy. Wierzę, że wtedy wszystko byłoby znowu dobrze. Jeśli naprawdę chcesz tego, Momo, to musisz umieć poczekać. To mi nie sprawi trudności. Czekać jak nasionko, które śpi w ziemi przez cały rok słoneczny, zanim może wzejść. Tyle będzie trwało, zanim słowa wzrosną w tobie. Chcesz tego? Tak, szepnęła Momo. To śpij, powiedział mistrz Hora i przesunął ręką po jej oczach. Śpij. A Momo z uczuciem szczęścia odetchnęła głęboko i zasnęła.